Witajcie na kryzysowych rekolekcjach. Dowiecie się z nich, jaki plan ma dla nas Bóg. Po co jest to wszystko? Jak to się dzieje, że my w ogóle mamy kłopot z tym, żeby ufać Bogu, żeby wierzyć w Boga? Jaki jest powód tego, że w ogóle musimy tutaj odczuwać różne nieprzyjemności na ziemi? Dowiemy się też, w jaki sposób Bóg chce przywrócić nam dawną, dobrą naturę. Ponieważ, nie wiem czy wiecie, teraz mamy zepsutą. Jeżeli Was to zaciekawiło, zapraszam Was na pierwszy odcinek, w którym dowiemy się, jaki plan Bóg ma wobec nas. Bóg nas kocha. Kocha wszystkich ludzi. Na początku stworzył pierwszych ludzi jako istoty dobre, jako istoty wolne i jako istoty, którym chciał dać siebie całego. Stworzył ich w raju, mieli tam wspaniale, ale coś poszło nie tak. O tym, co poszło nie tak, dowiecie się z następnego odcinka, ale teraz dowiemy się, jaki Bóg ma plan dla ludzi i po co my w ogóle byliśmy Bogu potrzebni. Po pierwsze, nie byliśmy niestety wcale potrzebni. Może nam się wydawać, że Bóg nas potrzebował, ale tak naprawdę Bóg jest samowystarczalny. Jest tak wspaniały, jest tak wielki, że jest samowystarczalny. Ale Bóg jest miłością, czyli chce dobra, chce kochać każdą istotę, wszystko. Dlatego postanowił sobie, że stworzy świat. Stworzy świat z galaktykami, gwiazdami, innymi ciałami niebieskimi i umieści w świecie taką małą kulkę. Na tej kulce skalistej umieści sobie ludzi. Ta kulka nazywa się Ziemią. I kiedy ta Ziemia sobie tak krążyła w tym kosmosie, ludzie się rozwijali. Nie wiemy, w jaki sposób powstali ludzie, bo tym się zajmuje nauka. Jeszcze nie wiadomo, czy na pewno na drodze ewolucji, ale najprawdopodobniej tak. Bóg prawdopodobnie posłużył się ewolucją. No i wiecie, powstała sobie Ziemia, powstali sobie ludzie i Bóg chciał, żeby ludzie kochali Boga, ofiarowali mu całe stworzenie, cały wszechświat, wszystko. No i żeby sobie razem żyli w miłości. W takiej miłości fantastycznej, wiecznej.
I do tego ludzie zostali stworzeni. No ale przyszł pewien szatan, nabruździł Bogu trochę i zostało to zepsute. Ale Pan Bóg nie porzucił swojego planu. Nie stwierdził, że mm, ludzie mają zepsutą naturę, bo zgrzeszyli, szatan ich zepsuł, no to ja ich wyrzucę na śmieci, zrobię sobie kolejnych ludzi. Nie, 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 nie. Pan Bóg się tak łatwo nie poddaje. Jak już Pan Bóg coś powie, to tak ma być. I wymyślił, że mimo wszystko, mimo tego, że ludzie są zepsuci, planu swojego nie zmieni. Tylko trochę trzeba go będzie zmodyfikować. Pan Bóg postanowił sprawić, że ludzie zostaną zbawieni i naprawi ich naturę. O tym, jak to zrobił, dowiecie się w kolejnym odcinku, ale wiedzcie, że każdy z nas ma możliwość wypełnić Boży plan, czyli dostać się do nieba i zostać zbawionym. I żyć tam sobie cały czas z Bogiem. Każdy z nas, czyli ja, ty, twoi rodzice, twoje rodzeństwo, twoi dziadkowie, wszyscy zostali przeznaczeni do zbawienia. Pan Bóg kocha każdego, nawet grzeszników, nawet osoby niewierzące i nawet tych, którzy go nie znają. Każdego człowieka. Na jakiej to zasadzie działa? Hmm, wyobraź sobie takiego małego trzylatka. Niektórzy z Was mają rodzeństwo, inni wiedzą, jak zachowują się trzylatki, chociażby widząc w przedszkolu. No i taki mały trzylatek, no nie za wiele rozumie, ale bardzo się wściekł na swoją mamusię, że mu nie kupiła loda. Nakrzyczał na nią, powiedział, że jest głupia i w ogóle on tam nie chce jej już znać i w ogóle. Czy mama przestanie kochać takie dziecko? No nie. Poczeka, aż się uspokoi, wytłumaczy mu, że dzisiaj akurat loda nie będzie i jednak pozwoli mu uczyć się różnych rzeczy. Uczyć się tego, że musi być cierpliwy i tak dalej, i tak dalej. Tak samo Pan Bóg nie rezygnuje z nas, nie mówi nam, e, ty głupi człowieku, idź sobie. Nie. Spokojnie tłumaczy nam, czeka, aż zmienimy naszą decyzję i w taki sposób postępuje Pan Bóg. Mama nie jest idealna, a mimo wszystko kocha tak swoje dziecko, a Pan Bóg jest idealny i On jeszcze bardziej nas wszystkich kocha, jeszcze bardziej nas toleruje i jeszcze bardziej chce nas kochać cały czas. I jeżeli ktoś was się zapyta, hmm, słuchaj, po co to wszystko, po co my tutaj na tej ziemi jesteśmy, po co my się męczymy i w ogóle, no, jaki jest sens życia? Wtedy możesz mu powiedzieć, że sensem życia jest zbawienie, że sens życia to ma dla nas Bóg, że On ma dla nas plan taki, żeby naprawić naszą zepsutą naturę i żebyśmy mogli żyć razem z Nim wiecznie.
Czy to nie jest kusząca propozycja? Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, jak to Bóg zaplanował, co tak naprawdę poszło nie tak i w jaki sposób my mamy do tego podejść, obejrzyjcie kolejne odcinki, zapraszam. Jeżeli chcecie mi pomóc, dajcie suba, lajka i zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia w następnym odcinku.